Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi. To już dziewięćdziesiąty siódmy odcinek mojej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że Loki nas zdradził za to, że Havi u... pokonał jego syna i go uwięził. Mu się nie spodobało. W dzisiejszym odcinku zgarniemy ten zaginiony kocioł oraz ten prezent. Weźmy pod koniec odcinka dwa zadania. Najpierw bym się zajął tym punktem nawigacyjnym, żeby tutaj mieć odblokowaną szybką podróż. To jest na szczycie tego drzewa. Czy jakoś łatwo będzie się wspiąć?
Here's the tree Hyrrokkin mentioned. Its bark cut deep by Jormungandr's sharp scales. I should look around for the missing cauldron.
A bo też w okolicy jest ten zaginiony kocioł, o którym ona mówiła. A to jest porośnięte kami. W sumie jest to skóra ta węża. Więc coś tam pasuje. Ale też wysoka wspinaczka tutaj jest. Z daleka to wyglądało na takie malutkie drzewo. Ale jednak trochę ona ma. Eivor, wspinaj się, wspinaj. Daleko. No już jeszcze tylko dwa skoki. Będziesz na miejscu. Ale możemy podziwiać widoki. Tutaj mamy jeszcze list jakiś. Klatka wetknięta w gałęzie. Strasznie tu wysoko. Coś tam akurat jest. Jest solidnie tu wysoko. Okazji z krukiem sprawdzimy, gdzie mniej więcej może być ten kocioł. Tam jest jakaś wioska. Nie, nie jestem pewien, czy stamtąd nie przybyliśmy na początku. Dobra.
Show me.
Kocioł gdzieś tutaj ma być. Po prawej. Rozejrzyjmy się. Gdzieś po szlaki może uda się znaleźć. Gdzie on dokładnie może być. Czyli tędy go przywozili. Z tego co kojarzę, to oni zostali napadnięci.
Steel and flesh met here, but Jotnar leave no corpses.
Dobra, zobaczmy pierw ten wóz.
This cart bears the sign of Aegir.
Co jeszcze mamy? Jakieś tarcze.
A ditch was dug so the cart would break a wheel. This was an ambush.
A więc to jest koło po prostu. A to taka wygląda na tarczę. Do tego drzewa mamy.
Something huge was dragged this way. If it was Aegir's cauldron they dragged through here, it must be large indeed.
Gdzie zostawili ślady zniszczenia? Ale gdzie dokładnie? W sumie tędy właśnie te zniszczone drzewa. Za tym można by się udać. A to są strzały. I w tą stronę najprawdopodobniej. Jak daleko go wywieźli. Ja tak patrzę po zniszczeniach, to wydaje się dość ogromny.
The trail of destruction leads towards that giant root.
To chyba nie tutaj. Ewentualnie... Tutaj nie skręcili przypadkiem. Chyba że tutaj. Ja bym mówił, że koło korzenia. To jest korzeń. Chyba, że ta chatka właśnie wydaje, że to będzie tutaj.
The end of the trail. But where is the cauldron?
Badaj obszar.
Sunin, guide me.
To jest podejrzane. Udałbym się tutaj sprawdzić ten teren.
The mitten of the great Jotun Skrymir dropped here long ago. Maybe the thieves took their burden inside.
Zobaczmy. To jest rękawica. Gdybym nie powiedział, że to jest rękawica. Strasznie głęboka. Jesteśmy w środku.
Soft moss all around. Hard to imagine this place once fitted a hand.
Żeby wiedzieć, jak duża była ta dłoń. W środku jest tak głęboko. Są nawet schody.
The guards here are vigilant.
Przy okazji tutaj mamy bogactwo. Też bym je zgarnął. Jak ja przeszedłem stąd. Dopiero się tu udamy. Tego ko- koleżkę załatwimy. Dobra.
Twórzmy sobie przejście. Chodźmy tutaj. W tą stronę jest bogactwo. W ogóle mamy tutaj dwa czy jedno? Wygląda jakby były dwa. Za chwilę pewnie przekonamy. Teraz zniszczmy to. Kamienną krew. Promień też mam pełny. To jest jakiś list. Gotowana przemowa. Dobra. Tam jest kolejne bogactwo. Okej. I silniejszy przeciwnik. On poszedł w inną stronę.
There must be a way to reach it.
Nie, pozbędę się was po prostu. Łatwiej będzie tutaj.
To arms! Aegir sends allies to claim back his cauldron.
Łatwiej na pewno będzie się to rozejrzeć. Za tym kociołem, czy...
We are the sons of Hymir. We have come to claim what is ours.
Dobra, załatwiony. I ogólnie łatwiej się po prostu rozejrzeć za skrzynką plus za tym kociołem.
This is Hymir's cauldron. Aegir sent Thor to steal it from him.
Dobra. To jest jeszcze dwóch. A to jest trzech.
No Seder can save you now.
Tam i łucznicy. No jestem strasznie jacyś.
This cave is home to these Jotnar. They must have fallen far to live in such cheerless squalor. It seems his sons have been hiding here, awaiting their chance to take it back.
Ciekawe spostrzeżenie, Eivor. Ktoś tutaj widzę u góry smacznie śpi. Jak zaśnie na wieki. Nie będę cię budzić. Dobra, i gdzieś tutaj była ta skrzynia. O właśnie. A nie, to jest nie do zniszczenia. Gdzieś właśnie tam. Po drugiej stronie. Już mogę tam wejść z powrotem? Nie. Czemu on tam nie doskoczył? To było pewne, aby tam mógł doskoczyć. Przedtem... A tędy nie wejdę na pewno. Jeszcze raz przez tą drabinę. Spróbujemy jeszcze raz tam doskoczyć.
Wygląda, jakby normalnie mógł tam zaskoczyć. Dziwne, jednak nie. Za krótko. Tutaj gdzieś była poszlaka. Właśnie w tamtą stronę. Może tą drogą? Potrzebuję klucza. Okej. Tędy chyba dam radę się wspiąć. O, idealnie. To, to mi to chyba nic nie daje. Chyba że faktycznie mam tamtędy przeskoczyć. To chyba też było wejście. Myślę, oni tutaj przyszli. No bo mi się wydaje. To jest ta magia. Ja nie wiem, nie kojarzę, jak nią się tam zdejmuje. Może tutaj, bo tutaj coś mi właśnie migło. Dziwne. Tutaj się będę chyba wracać. Tak, wróciłbym tutaj. Tutaj więcej nic nie ma. Tam jest klucz. Dobra, mamy klucz do tych drzwi. Pałacu w ręce. W ręce, w rękawicy. Prawdopodobnie taka była końcówka. Pozbyłem się ciebie. Ciebie.
Thor grant me strength!
Zostałby tylko jeden. Dobra. Teraz co my tutaj mamy? Tędy chyba przejdziemy na dół. I jak tutaj dalej to wygląda? Myślałem, że ten klucz jest jakby, że zdobędziemy.
Too big to carry. But things are not always as they seem in Jotunheim. The cauldron has grown smaller. I'm getting the measure of these illusions.
Ile masz ten kocioł? Jestem ślepy. Ja się pierw chciałbym bogactwo zebrać. W ogóle ten klucz chyba będzie potrzebny, jak będziemy szli z tym kociołem. Tylko ja mogę cię popchać. A tutaj będziemy móc sięgnąć. A do góry. Na to. Dobra, i mamy skrzynkę. Kolejny kamienną krew.
This cauldron should be enough to win Suttungr's favor. I could go to Utgarda now, but a gift for Gunnlodr would improve my chances at getting the mead.
I tędy chyba będzie wyjście.
Hey! Come die well! Target practice, come on!
Nie tak by się wydawało. Jesteśmy do pałacu. Właśnie, stąd właśnie przybyłem.
Gods won't want you.
Mam do góry. Wyjdziemy sobie rękawicy i udamy się po ten prezent dla tego władcy. Mamy sobie szansę na zdobycie miodu. A jesteśmy na zewnątrz. Teraz gdzie jest druga część tego zadania? Tu byłaby ten, tak? Znajdź prezent, tak. Tutaj to było. Będziemy musieli tutaj udać. Jeśli jest jeszcze jakiś punkt nawigacyjny, a tam już do tej uczty. Tam się udamy kiedy indziej. Musimy odszukać dom Ryma. I w tą stronę trzeba się udać. Kolejni ci tej żołnierze chyba nas zauważyli. Chyba mogą być jakieś zwierzęta. Chyba tak nawet po dźwięku. Uznać, że to są zwierzęta. Zresztą oni też, tak zauważam, co oni przybierają też postać zwierząt, więc nie wiadomo, kto to może być dokładnie. Jesteśmy na miejscu?
Go, Sýnin.
Mamy pyskówkę. To chyba chodzi o ten obszar. Pewnie jakaś magia.
Thrymir's house once stood here, before ruin came upon it.
I zatrwała przy okazji na strysie. A, to tak sądziłem. Oni po prostu przemienieni zwierzęta. Jak było podczas tego komora. Byli pod postacią zwierząt. A rzuciłbym cię o ścianę, ile trafię. Niestety nie trafiłem. Zabrakło trochę. Teraz czas się zająć tobą. Nie blokuj mi tutaj nic. Nie dziwi się, on miał postać niedźwiedzia. Chyba wtedy też tak było. Ej. Tak. Dać równowagę. A nie zdążę nadepnąć. Szkoda. Ja po prostu tą tak zajmę.
Thrymir's house once stood here, before ruin came upon it.
I teraz możemy się skupić na szukaniu tego pałacu. On się obrócił w ruinę, więc nie zdziwiłbym się, abyśmy musieli zanurkować. Tutaj coś będzie. Jakieś tutaj szczątki leżą. W tych szczątkach coś znajdziemy. Tam coś jeszcze jest, jakieś bogactwo. Garnął przy okazji.
Cold enough to freeze the breath in your body.
No i znaleźliśmy ten dom. W tym domu chyba też jest właśnie to bogactwo. Eivor, skakuj tam. Dobra.
Loki often tells the tale of how Thrymr stole Thor's hammer. It seems his account of Thor's rage was no exaggeration.
Pierw musimy ten...
Loki often tells the tale of how Thrymr stole Thor's hammer. It seems his account of Thor's rage was no exaggeration.
Więc Thor to zniszczył. Jeden ze swoich piorunów. Brałem bogactwo. Teraz u góry mamy prezent. A tylko tak łatwo to tam wejść nie będzie. Może tędy? Nie, jednak nie. To się może w sumie zanurkować. Tutaj może będzie jakieś przejście od tyłu. O właśnie. W tylu. Tutaj powinien być ten prezent. A, jeszcze ta ściana do rozbicia.
Ah, Thor's bridal circlet. This would be a gift worthy of Gunnlodr's attention.
A, czyli to o to chodziło. No dobra. Jak już tu jestem. Tą pyskówkę. No czemu by nie zrobić tą pyskówkę? Ewentualnie po to, po to bogactwo się udać. Tutaj. Chyba u góry. Dobrze widzę. Skoczysz, Eivor, czy nie bardzo? Średnio chcesz. Dobra, to naokoło pójdziemy. Ci żołnierze widać znów się pojawili. Szkoda. Tylko będą tutaj przeszkadzać. Może uda się ich obejść. Na szczęście mnie nie zauważyli.
Dobra, gdzie jest mój skarb? Tego niestety nie widzę, ale już, już wiem, gdzie jest. Nie przeszkadza mi to, że mnie zauważyliście. Tak chciałem tu na szybko wejść. O! I dobra, to się nie spodziewałem po tobie. Ale też potrafię oddać. Nie ma blokowania. Chyba wilka, znaczy nie wilka, tylko właśnie niedźwiedzia zmienia. To różnica poziomów tutaj przeszkadzała. Dobra. Chyba to już wszyscy. Możemy zabrać skarb. Znaczy tutaj jest jakiś łucznik. O, to już po sprawie.
Time is almost up!
Tutaj mamy jeszcze pyskówkę w okolicy. Sprawdźmy, z kim tem, tym razem będziemy pyskować. Ostatnio było z Torem. Gdzie ona jest dokładnie? Chyba gdzieś tutaj.
I need your eyes, my friend.
Przy okazji to jest też bogactwo. Ja już jestem. Czemu by nie? Później będzie mniej. Zrobimy tak i zrobimy tak. Zdejmijmy. Tam się potaj. Tam do tej pyskówki. Teraz jak tędy wejść? Tędy na pewno nie. O, tędy powinno dać radę. Ale jak tędy wejdziemy? O, właśnie. To jest chyba pusta ściana. Czyli możemy się wspinać. To są kolejne te ślady tych, tej magii od nich. Byleby to nie przeszkadzało nam jakoś. Dobra. To, że ją odblokowaliśmy tym oto sposobem. A, tylko potrzebujemy klucza. Klucz jest tutaj. Gdzie dokładnie? No na pewno nie. Ale to pierw zaczniemy od pyskówki.
Z wiewiórką?
Ugh. Look who it is. None but the High One.
Ratatosk the tree rat. What message do you carry today?
I've received a new missive just this morning. It says, Ratatosk is the squirrel who here shall run on the ash tree Yggdrasil. And the High One is he who will be crushed underneath my flighting skill. What say you, High One?
I will take you on, Squirrel. Say when.
Good. Let's begin. I'm a messenger born, and I have got a word here from up on high. You'll be slain and undone by my cutting wit.
I will stomp you like a rat.
<laughs> You're no good. Drill Tooth, I am named for the way I bite at the bark of this squirrel tree. But they ought call me Knife Tongue for words so sharp.
They're too dull to conquer me.
Not bad for an old man. I deal mostly in gossip, but here say truth. Hearken to the words I speak. You're a fat-headed fool and a puny god.
I grow weary of your squeak.
That was almost good.
Ratatosk is the squirrel who here shall run on the ash tree Yggdrasil. Though he fought with some fury and did his best, it was Havi got the kill.
Tuh! You did better than I thought. Now leave this place before I bite.
I dobra, udało się. Fajna zmiana. Razem z posłańcem. Teraz właśnie chciałem znaleźć ten klucz. On jest gdzieś
Survey the area, Sunan.
tu. A nie zdziwiłbym się, bo on był na dole. Właśnie w tych okolicach. Jakieś tutaj przejście jest. Ewentualnie jakaś tam magia go broni. No tam na tej wieży była magia.
Może właśnie to jest ten sposób, żeby odblokować ten klucz, bo jak tam wspinałem, to coś się pojawiło. Jak dobrze wiem, to też czasem też znika. Sprawdźmy tę teorię. Może to jest właśnie ten sposób. Dobra, teraz tędy się wspiąć. I tutaj. Zobaczmy. Dobra, po prostu za pierwszym razem, jak się kręciłem, to nie zauważyłem. I do zejścia w dół, tam, że właśnie ta magia to odblokowała. Zobaczymy, gdzie to nas poprowadzi, bo może jednak tędy będzie droga do klucza. No, zeskakuj. Jak to tutaj wygląda? A tutaj coś mamy. O, i tym razem mamy
Another tower where there was none before.
właśnie tej wieży tutaj nie było. Zobaczmy, czy tędy damy radę wejść. Z tamtej strony też by chyba by dało. Rozejrzyjmy się tutaj. Wspinaczka. To raczej nie. Ale tędy jak najbardziej. Tak to by wyglądało. Bardziej z tej strony. No właśnie. Już mamy tutaj te kolejne ślady. Serio nie nie wyspnie się na to? Tak jak przy poprzedniej wieży. Tej magii.
A hideaway, and still in use by the looks of it.
Tutaj coś jest ukrytego? A i tu jest ten klucz. Dobra. Tak to było zrobione. Coś tutaj jeszcze mamy? To już nic. Dobra, to możemy ześliznąć się na dół. Tej drugiej wieży. No i tym razem już skarb mamy. I klucz zdobyty. No i spoko. Już trochę tych bogactw zebrałem. Część jest. No tutaj też ich trochę będzie. Ju, ju, trochę tego tutaj nastukało. W okazji odnośnie tajemnic. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze trzech brakuje. Pewnie gdzieś tutaj będą. Ewentualnie może właśnie tutaj.
Sobie, jak w następnym odcinku się udamy tutaj, to się przekonamy. Okazji przy tym punkcie nawigacyjnym. Taka coś więcej nam rozjaśni. Pokażę właśnie tych tajemnic. Tak, teraz jeszcze tylko te umiejętności. No, plus pięć do zdrowia. Dla wilka. Odporności na ataki dystansowe. To symulacyjny będzie dostępny. Już powoli takie kółko się zatacza. Trochę tych leveli. Dobra, to w tym odcinku na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz komentarz. W materiałach. Cześć!